Witam serdecznie. Dzisiaj przepis na mój ulubiony sernik na zimno. Aksamitny i kremowy w smaku, o pięknym, lekko żółtym kolorze, znakomicie komponuje się z brzoskwiniami i pomarańczową galaretką. To przepis z mojego starego zeszytu, który od lat jest w moim domu i niezmiennie ten sernik smakuje rewelacyjnie. To najlepszy sernik na zimno, jaki jadłam i na pewno będzie Wam smakował w to upalne lato. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału i dawania łapek w górę. A zatem do dzieła! Składniki: cztery opakowania serków homogenizowanych waniliowych, każdy po dwieście gramów, jedna puszka brzoskwiń, jedna szklanka cukru pudru, sto gramów biszkoptów, dwie galaretki pomarańczowe, jedno opakowanie żelatyny na jeden litr, sto gramów masła, trzy żółtka, pięćdziesiąt gramów rodzynek. Zaczynam od zrobienia galaretek, bo w czasie, kiedy będą tężały, przygotuję masę serową. W czterystu mililitrach wrzątku rozpuszczam jedno opakowanie galaretki i zostawiam do ostygnięcia. Tak samo przygotowuję drugie opakowanie galaretki. Następnie przygotowuję żelatynę. W dwustu mililitrach gorącej wody rozpuszczam jedno opakowanie żelatyny na litr wody. Mieszam do rozpuszczenia i zostawiam do ostygnięcia. Do miski przekładam pół kostki miękkiego masła pokrojonego w kostkę. Dodaję jedną trzecią szklanki cukru pudru i rozcieram pałką. Zamiast pałki można oczywiście użyć ręcznego miksera. Dodaję znowu cukier puder i ucieram. Kiedy cały cukier puder połączył się już z masłem i tworzy gładką masę, zaczynam dodawać żółtka. Ponieważ żółtka są surowe, to jajka powinny być z pewnego źródła i dodatkowo jeszcze wyparzone. Następnie do miski dodaję stopniowo cztery serki homogenizowane o smaku waniliowym. Po połączeniu z masą dodaję kolejny serek.
Teraz dodaję wyparzone wcześniej rodzynki. Rodzynek nie oprószam mąką, bo to sernik na zimno. I mieszam i na koniec powoli wlewam ostudzoną żelatynę, cały czas mieszając masę serową. Foremkę o średnicy dwudziestu czterech centymetrów wykładam na dnie biszkoptami. Następnie przekładam do foremki masę serową, którą wyrównuję i odkładam do lodówki na dwadzieścia trzydzieści minut. W tym czasie odsączam z soku brzoskwinie. Połówki brzoskwiń układam na wierzchu masy serowej i ponownie wkładam do lodówki. Gdy galaretka zacznie tężeć, to wylewam ją na wierzch. Pamiętajcie, że nie rozpuszczamy galaretki w pięciuset mililitrach wody, tylko w czterystu, ponieważ są upały i galaretka powinna być bardziej ścisła. Jeśli brzoskwinie są duże, tak jak w tym przypadku, to wlewam drugą galaretkę, tak aby brzoskwinie były całkowicie zanurzone w galaretce. Sernik na zimno gotowy. Odstawiam do lodówki. Po kilku godzinach będzie gotowy do podania na stół. Zniknie z talerzyków szybciej niż się go robiło. Mniam, mniam. To jest najlepszy sernik na świecie, mój ulubiony. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału i dawania łapek w górę. Zapraszam do komentowania i oglądania innych moich filmów.